Witam Was w tym dzisiejszym odcinku. Tak jak też mówiłem wcześniej, dzisiaj zajmiemy się zbiorem broni u antyterrorystów. Broni tych jest o wiele mniej, ponieważ większość się powtarza, no ale do dzieła. Pierwszą bronią, którą omówimy sobie, jest to M P siedem, które dograne zostało za T M P. Tak. Posiada ona wbudowany tłumik oraz celownik laserowy. No, celownik oczywiście nie działa, bo nie jest to przewid-, przewidziane, e, w tej grze dla tej broni. Po prostu jest on na ozdobę. Jednak tłumik tłumi dźwięk, e, broni. Generalnie jest dużo cisz-, cichszy. Tak, już musiałem zginąć. A to jest ta piękna teksturka, której no, widzieć nie powinniście, no ale niestety widzicie, no nie schowię jej nigdzie. W S M G już się nic nie zmienia. A... O, następną bronią zmienioną jest e, FAMAS. Za FAMASa mam M szesnaście z granatnikiem. Granatnik oczywiście na ozdobę. O, jest, leżysz, baniacz. Pięknie. Drugi. A jeszcze pomyślicie, że jakiegoś aimbota mam albo H S-a, nic z tych rzeczy. Nauczyłem się grać w przeciągu jednego dnia. Na boty na easy. Tak. Wielka sztuka. No ale teraz przynajmniej coś zabijam. W odróżnieniu do tamtego odcinka. O, nie wiem, czy to T B? Chyba tak. Ha, bardzo fajna broń. No ale idziemy z materiałem dalej. O, następnie z M cztery. Tak jak już mówiłem, jest to moja ulubiona, e, broń w tej grze. Nie tylko broń, ale też cała ta teksturka mi się bardzo podoba. No i myślę, że będzie mi się nią owocnie grało, przynajmniej w dzisiejszym gameplay, gameplayu. Tak, obejdziemy może ten pociąg. Tą... Aha. Nie, on wiedział, że ja tam idę oczywiście, bo to jest ten szósty zmysł botów, którego przeciw sobie nie umiem wykorzystywać, ale jak już gracz normalnie z nimi chce sobie zagrać, to oczywiście znajdą go wszędzie. I jeszcze wszystkie strzały, wszystkie naboje lecą w jeden punkt. Tak, to jest filozofia botów. Po prostu ubóstwiam to. Ale nic. Co tam mamy następnego? A U G, który nazywa się Bullpup. Bullpup. Dobra, wgrane mam to coś. <laughs> Nie wiem, jak to się nawet nazywa, ta broń, naprawdę.
Ale nie o to chodzi. Idziemy pozabijać trochę. Ale mi się to uda. Standardowo idziemy tu, to jest moje ulubione miejsce. Zawsze tu jakiś bot przyjdzie. No właśnie. O, o! A, nie miałem szans. Przód, tył jeszcze przeładowywałem. To zrozumcie, że byłem w takiej sytua- w sytuacji bez wyjścia po prostu. Dobra, polatamy sobie. Może jakiegoś buga znajdziemy. Hmm. Podziemia tej mapy. Piękne. Hmm. O, tam jakaś fabryka jest. Ciemność widzę, a tam światłość. Co to jest? Ha, bardzo ciekawe to jest. Się zastanawiam, po co autorzy tej gry e, zrobili takie teksturki nikomu niepotrzebne. O, bloki, no super, no normalnie mogę się przetransportować do bloków. Ja w życiu bloku nie widziałem w ogóle. Jaka ta gra ma możliwości dydaktyczne, po prostu możemy sobie blok zobaczyć. Ludzie, czajcie? Założę się, że nikt z was nie widział bloku, dlatego też warto zagrać w tą grę i zobaczyć, jak wygląda blok, tak. Ale dobra. Hmm. Tak, już, już ostatnia broń. P S G. Dobra, no to na ten ostatni, na tę ostatnią grę wyposażę się w fajne rzeczy, kupię sobie granat. Nigdy granatów nie kupuję, bo uważam, że są zbyteczne, przynajmniej w tej grze. Nie wiem, czy one nawet, no nie zabijają, po prostu dostanie koleś pod nogi granata, to i tak nie zginie, więc jaki sens jest używania granatów? A dobić z granata mi się jeszcze w życiu nie zdarzyło. No dobra, nie gram w tą grę jakichś rekordowych ilości czasowych, ale no, czasami zdarza mi się pograć w ostateczności, jak e, nic innego mi się nie chce. Dobra. Idziemy na strefę A. Tak, jasne, w prawo. Strzałka w lewo. Nie, ja muszę zobaczyć w prawo. Oczywiście. O, bot, bot. Cześć, bocie. Ha, wygraliśmy, dobra. A W P. Nie jest dograne, ale jest bardzo dobre. No, najlepsze chyba. Najlepsza broń w tej grze. Bardzo celna, bardzo skuteczna. Nie wiem, czy posiada w ogóle jakieś wady. No, pocisk leci w ten punkt, w który chcemy. No właśnie.
Broń po prostu idealna. Dobrze, to idziemy, robimy rush. Zobaczymy, co z tego rushu wyniknie. A ja znowu tu idę, no. Się ograniczam w, w każdej, na każdej mapie ograniczam się do o, jednej ścieżki, dlatego też wybiorę teraz inną. I znalazłem! Ha! Szkoda, że mnie zabił. No jakby nie było tak ciemno. Gdzieś tu chyba jest latarka, chyba na F, ale po co? Po co sobie włączyć latarkę? Dobra, polatamy sobie. Może jakiegoś innego buga znajdziemy. Hmm. Co to jest? Aha, tu byliśmy. Aha, to są te super bloki. Ale dobra, nie będę już się zagłębiał na, nad ich tematem. A tak. Te tory też są tu potrzebne, naprawdę. Po prostu możesz sobie zajrzeć tu i będziesz wiedział, że tam są tory. Nie wiem, po co to autorzy zrobili. Wiele na mapach jest różnych miejsc, do których możesz dojść jedynie za pomocą kamery. Jak to się nawet nazywa, nie wiem. Swobodnie rozglądającej się. Fachowo, fachowo to chciałem określić tą nazwę. Hmm. Tam coś widzę w oddali, ale to zaraz znika. Tak. Nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma i jest. Ale ładny ma środek, po prostu ściany nagle zniknęły. Magiczny, magiczna cysterna z jakimiś hmm, odpadkami nuklearnymi. Co to za znaczek jest? Dobrze, więc w dzisiejszym materiale to by było na tyle. To zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do oglądania, komentowania, zapraszam także na mój kanał. I żegnam się z wami, cześć!